Jak wygrać z Antkiem? Po obejrzeniu tego wideo będziesz znał trzy proste i skuteczne taktyki, jak grać na zawodnika z antytopspinem, czyli popularnie zwanym Antkiem. Pamiętaj jednak, że bez odpowiedniego przygotowania technicznego żadna, nawet najlepsza taktyka nie pomoże. Ale na szczęście możesz nauczyć się wszystkiego z moich fantastycznych filmów, które obejrzysz tutaj. A teraz zapraszam na salę.
Czyli teraz taktyka numer jeden, jak grać na Antka, to jest szybki serwis w Antka i potem szukanie ataku forehandem, najlepiej w przeciwną stronę. Zobaczmy to w praktyce. Andrzeju, jak tam odbierasz szybkie serwy? Zobaczymy. Zobaczymy. No. Tak jest, czyli no, tak jak odbiera, to jest idealnie. To była pierwsza rzecz. Jak można drugą zagrać? To było cięty serwis, o właśnie, i na zmianę, czyli cięty serwis i dostajemy gong i gramy na zmianę atak i przebicie, atak i przebicie. To zobaczmy, jak to wyjdzie w praktyce. Czyli dostajesz, no grasz gonga i gramy po backhandzie. Cięta, atak i przebicie. I to jest taktyka na Antka. Proste, proste. A spróbuję teraz zagrać z rotacją bardziej, bo tu tak hop i tu. Najpierw gong, potem sieli. Przebicie, po przebiciu gong i sieli. Jak będziemy gotowi, to z którejś wybranej piłki można skończyć. To zobaczymy, czy to wyjdzie. Atak, przebicie, atak i na przykład mogę dokończyć w ten sposób. Więc to jest kolejna taktyka. I ostatnia, jaką proponuję, to jest długi górny serwis i potem dostajemy dolną rotację, więc możemy zagrać takie tila cały czas przez backhand i skończyć tuji, czyli mocniejszym uderzeniem, jak będzie piłka odpowiednio wysoka. Więc dalej będę grał Ci przez backhand, Andrzej. Najpierw górny serwis, ciach i tila. O właśnie. I tila. I była wyższa piłka, już by się nadawała na tuji. Jeszcze raz. Raz. O, tila. Świetnie. Czyli z takim właśnie topspinem lekkim do góry można sobie poradzić z Antkiem. Cyk, hop. I właśnie to było tuji, czyli dostałem trochę wyższą piłkę po bloku, można wtedy to łatwo skończyć. Super.
Słucham? Masz problemy z nadawaniem rotacji? Tak się składa, że mam coś, co może Ci pomóc. PENDI. PENDI jest to skrót od piłka na drucie, ale nie jest to tak proste. To urządzenie pomoże Ci nauczyć się nadawać rotację przez prostą rzecz. Wydłuża kontakt piłki z rakietką, dzięki czemu możesz ją lepiej pocierać i nauczyć się dolnej rotacji, górnej rotacji, bocznej rotacji, drugiej bocznej, dolnej bocznej, górnej bocznej we wszystkich serwisach. Dodatkowo poćwiczysz także topspin oraz przebicie, więc myślę, że za pięćdziesiąt złotych nie jest to wygórowana cena. Zamów już dziś na gildia tenisa stołowego małpa gmail kropka com. Zobaczmy teraz, jak mistrz gildii realizuje taktykę gry na Antka w praktyce.
No i... Przepraszam.
Tutaj klasyczny szybki serwis i atak forehandem po pustym przebiciu z antka.
Aj, dwa jeden. Dobry. Ale wykonanie takie se.
Tutaj krótki serwis do forehandu, dostajemy krótkie przebicie, przebijamy długo w antka i po przebiciu z antka wraca górna rotacja, którą można łatwo zaatakować do przodu topspinem.
Przepraszam. Uuu, dobry serwis.
Tutaj bardzo ładny górny, szybki serwis i nieuzdany atak forehandem po wysokiej piłce. Tutaj mieliśmy długi cięty serwis w antka, dostajemy lekką górną rotację, atakuje do forehandu i potem jeszcze po bloku atak do backhandu.
Przepraszam, znowu po kantach. Oj.
Tutaj kolejny szybki serwis na koniec na białą linię, zdobywa bezpośrednio punkt.
jedenaście jest. Mistrz Gildii wycisnął jakoś. Dzięki, Andrzej. Bo Andrzej generalnie na co dzień gra długim czopem.
Tak. Antek wydaje mi się, że faktycznie e, mocniej rotuje piłkę, jest w stanie wyciągnąć więcej rotacji, szczególnie dolnej, i bardziej ta piła zwalnia i przez to można e, dać dużo więcej dolnej rotacji. No ale z minusów, no to jednak ten e, atak właśnie tym Antkiem nie jest tak do końca w moim stylu, dlatego że faktycznie można zrobić, zrobić ten topspin tak jak robiliśmy na ćwiczeniach, ale z drugiej strony niestety myślę, że w meczach jeszcze, przynajmniej na razie, by mi to nie wchodziło, a więcej prędkości mogę uzyskać z mm, długiego czopa.
Okej, czyli przeskakujesz na Antka, czy zostajesz z czopem?
Na razie jeszcze zostanę przy czopie.
Czyli odwieczna wojna, czopy kontra Antki, jeden zero dla czopów. Zobaczymy, co dalej.
Chyba tak.
Gratuluję dotrwania do końca. To był trzeci film z trylogii na temat Antka. Możesz je zobaczyć tu. Ten film powstał dzięki Waszym komentarzom. Dlatego piszcie śmiało, co jeszcze chcielibyście wiedzieć o tenisie stołowym. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to zostaw polubkę, zasubskrybuj ten kanał, obejrzyj wszystkie filmy o technice, albo zrób mi dzień i zostań patronem na Patronite. Do zobaczenia wkrótce.